Cześć, Tomek Strych dla fansportu kropka p l, jest ze mną Rataj, witam cię serdecznie.
Siemanko, witam cię bardzo serdecznie.
Powiedz, jak ci się w ogóle podoba atmosfera na nowo powstałej organizacji, na konferencji nowo powstałej organizacji?
Powiem ci, że jestem trochę w szoku, że są takie duże wyniki oglądalności. sto pięćdziesiąt tysięcy oglądało na żywo, także no ja liczyłem, że będzie, nie wiem, z trzydzieści pięćdziesiąt tak realnie, a tu podchodzi praktycznie pod liczby takie, jak są na Fame M M A, nie?
No i trzeba jeszcze dodać, ile osób jest tutaj na sali, prawda? Więc nie wiem, czy to ci akurat pomaga, czy przeszkadza, napędza cię to?
Nie, nie, to, to mi w chuj przeszkadza, bo <laughs> jest gorąco przez to. I naprawdę jak tam siedziałem, jeszcze ta przerwa, to mówię, uu, się zaraz rozpłynę, nie?
No tak, no i też widać po naszych czołach, że atmosfera jest dość mocno gorąca. E, powiedz jeszcze tak właśnie na gorąco, e, jak twoje relacje z poprzednim pracodawcą z Fame M M A i w ogóle co wpłynęło na twoją decyzję o jakby zmianie, zmianie organizacji, dla której będziesz walczyć?
Znaczy, co wpłynęło? No to ciekawa, konkretna oferta, która tutaj zaistniała. Miałem swój kontrakt jeszcze z Fame M M A, tak jakby do września, bo to jest taki okresowy kontrakt na rok, który się dostaje. No ale główny włodarz tam Rozpara, bo on jest tam najbardziej tam ogarnięty, tam Boxdel i Gola to tylko tam medialnie się prezentują, wyraził zgodę. Menadżerka załatwiła właśnie, żeby mógł po prostu, mimo tego, że mam ten kontrakt, żeby jakiś tam karnie wysnuwali, zawalczyć gdziekolwiek indziej. Początkowo miałoby to, miała być to organizacja F E N właśnie z Mateuszem Murańskim, no ale że <laughs> Jóźwiak się, prezes Jóźwiak się trochę nieprofesjonalnie zachował, bo od razu po gali wyjechał do Dubaju i trochę się temat tych freak fightów u jego tematu urwał. W międzyczasie dostałem tutaj propozycję, więc od razu się zgodziłem, nie zastanawiając się, właśnie dzięki tej klauzuli, którą wcześniej ta moja menadżerka wywalczyła. To od razu kontrakt na trzy walki, żeby mieć po prostu tą pewność i wiedzieć, że po prostu znowu nie będzie jak z Femem, że rok będę czekał i po prostu nie wiedział do końca, na czym stoi.
Okej, w sumie nawet jeszcze nie wiemy, czy będzie jakaś druga edycja, ale póki co jesteś zabezpieczony, że kiedy będzie, no to prawdopodobnie też mógłbyś dostać ewentualnie powołanie na tą.
No tak, dokładnie. No nie wiadomo, no oczywiście, no to wiesz co, no może być tak, że tylko jedna, ale nie wydaje mi się, wydaje mi się, że gdzieś tam na grudzień ma być planowana kolejna, nie wiem, czy w sumie mogę to mówić, ale dobra, już to w sumie drugi raz mówię, więc, <laughs> więc już niech będzie. Fajnie by tam było zawalczyć. Na początku byłem właśnie przymierzany do tego Alberto od Malika, więc tylko, że on jakąś kontuzję załapał, więc nie robiłem żadnego researchu, czy on tam trenował, czy nie trenował, wiem tylko, że duży chłop, że dobrze wygląda, więc jak najbardziej spoko, może być to starcie. No i ewentualnie jeszcze z tym Mateuszem Murańskim też jak najbardziej, bo on tam lubi skakać po tych federacjach, to też jeśli High League by go zaprosiło, to spoko. Chyba że fans High League się dogadadzą i to, to może wtedy, nie wiem, tam zrobić tą walkę, nie? Na takiej zasadzie by to było.
Czy pomiędzy wami jest jakaś e, zła krew e, z Mateuszem Murańskim?
Nie, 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 nie ma, tak naprawdę nie ma. Wiem, że to <laughs> no, będzie zajebiste show, bo jeśli z nim nie będzie żadnych dymów, to na pewno z Jackiem będą jakieś. No i też wydaje mi się, że też ile on miał, jeden jeden ma rekord, ja mam jeden jeden. Teraz będzie miał walkę, no tak fajnie się wszystko zgrywa, waga jest ta sama, więc spoko, jak najbardziej. Fajnie też na pewno do oglądania będzie to starcie, ale jeśli chodzi o jakieś tam personalne rzeczy, to, to praktycznie nic, nic do niego nie mam, nie? Więc jak on to mówi, no sportowo, choć ja nie uważam, że, się, że jesteśmy sportowcami, tylko że się bawimy w M M A.
A skoro jesteśmy już przy relacjach, to w takim wypadku może byś zdradził naszym widzom, e, co wpłynęło generalnie na jakiś początek konfliktu pomiędzy tobą a Meduzą. M- Może nie konfliktu, ale wzajemną niechęć, tak?
Idealnie to określiłeś, to bo to konflikt, to wiadomo, to byśmy się wyzywali czy coś, takiego, takowego nie ma. Kiedyś po prostu mi ludzie zaczęli podsyłać, że on zaczął się wypowiadać na mój temat i w bardzo nieprzychylny sposób i coś tam mówił, że o, z walkę ze mną to się skończy wielka kontuzja dla Rataja, takiej walki to raczej by nie przyjął, bo mu się nie ma sensu takiego i w ogóle. No to bardzo mocno mnie zdyskredytował i zapamiętałem to sobie i później dostałem propozycję właśnie, żeby to był Meduza. Zastanawiałem się pięć sekund i mówię, no dobra, no to kurwa, ja mówię, teraz sprawdzam i zobaczymy, czy faktycznie tak się zakończy.
A powiedz, e, przeglądając rekord, można wyciągnąć taki prosty wniosek, e, że przegrałeś przez gilotynę z Casio, a mimo wszystko em, Meduza poddał swojego przeciwnika przez e, balachę. Nie boisz się trochę tego jego, jego parteru? Czy, czy udało ci się coś poprawić na przykład od czasów ostatniej walki?
No bo Kasjusz ma lepszy parter od Meduzy, dlatego, nie? No. No, a jeśli chodzi, no wiesz co, no pracujemy całościowo, no. Dobrze się czuję w defensywnych zapasach, wiem jak pracować przy siatce, wiem jak leżę na plecach, jak podawać, jak wychodzić z tego, no staramy się być zabezpieczać na takie ewentualności, nie? Eee, tamta walka, wiesz, no tam bardziej też trochę ze sobą przegrałem, bo już nie miałem w ogóle kondycji. Byłem troszeczkę motorycznie źle przygotowany, miałem przez limitu szesnaście kilogramów do zrzucenia, źle się czułem, byłem przepalony ogólnie tymi treningami, byłem osłabiony i po prostu nie miałem siły. Tam jedyna szansa na wygranie było w pierwszej rundzie, jak miałem dosiad, ale to spierdoliłem, to później już praktycznie to było tylko takie, wiesz, dogorywanie, po prostu dla przetrwania, nie? Więc można powiedzieć, że wtedy bardziej przegrałem ze swoim tlenem niż z tym jego duszeniem. No. Ale nie pamiętam, bo to już miałem trochę odłączony, więc wiesz, bardziej, bardziej to po prostu ciosy mnie ogłuszyły niż, niż samo to jego duszenie. Bo tak łatwo nie odklepuję duszy normalnie na treningach, nie?
Właśnie chciałem spytać, czy to przypadkiem nie jest jakiś podobny case e, jak z, wiadomo, traf, trefnymi kroplówkami, jak powiedziałeś, że miałeś słabe przygotowanie motoryczne i jakieś tam problemy w klatce.
A nie, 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 wiesz co, to chodziło o to, że raz, że musiałem właśnie te szesnaście kilo zrzucić, A dwa, że trenowałem wcześniej.
A zbijałeś to z wody, czy to był generalnie taki dłuższy proces?
Nie, no ja miałem mięsień ogólnie, nie? Musiałem przepalić mięsień, nie? Ja nie miałem, miałem tkankę tłuszczową na poziomie dwunastu procent, po prostu wyższej nie mam. Całe życie trenowałem kulturystycznie, a sport ciężarowy no jest zupełnie innymi włóknami mięśniowymi, gdzieś tam zaangażując niż sport taki dynamiczny jak M M A, więc to o to chodziło po prostu. I tak naprawdę przez no, pierwsze półtorej roku bardzo ciężko ogólnie pod względem tlenowym, dopiero teraz jest lepiej.
Kiedy się dowiedziałeś o tej walce? Jak długo e, się już przygotowujesz do niej?
Dwa miesiące, równo dwa miesiące, osiem tygodni do przygotowania, ale tak właśnie był ten temat tego Murańskiego, to już tak trochę ciężej zacząłem, później trochę tak się nagle ten temat się nie posuwał dalej do przodu w negocjacjach, to trochę odpuściłem. Więc ogólnie myślę, że fajny czas, ogólnie osiem tygodni jest naprawdę spoko, bo do poprzedniej, poprzedniej walki miałem dwa tygodnie, no to to już kurwa za, za słabo, nie? Plus jeszcze wyskoczyłem tam prosto kurwa z wakacji melanżowych, więc no to, no to tam to było słabo.
Czyli alkohol jeszcze nie zdążył po prostu wyjść z krwi, tak?
Przez dwa tygodnie, nie wiem, może wyszedł, może nie. <laughs>
Nie takie długie wyjście. E, e, dobra, słuchaj, em, chciałem cię jeszcze podpytać na koniec y, o to, y, jak sobie wizualizujesz ten przebieg tego pojedynku i em, twoim zdaniem, jak on się skończy?
Nie mogę ci powiedzieć, jaki mam plan na walkę, ale go...
Nie będziesz takim, wiesz, Mystic Manem po prostu, Mystic Mac, jak Conor McGregor.
Normalnie go poddam go.
Okej.
Wysoko celuję. Wysoko, wysoko mierzę w poddanie.
Który pojedynek poza twoim własnym jeszcze cię najbardziej interesuje z dzisiejszej gali?
Wiesz co, no tak, lubię się z Narcyzem, więc na pewno jego walka mnie interesuje, a takim do samego obejrzenia to na pewno Lil Masti z tą Brodnicką, no bo to jest takie fajne zestawienie, zapaśniczka, bokserka, wiesz co. Fajne, fajne to może, fajne, fajne do oglądania być, nie?
Kursy są dosyć wyrównane, na kogo byś postawił ewentualnie parę groszy?
Na zapaśniczkę, na Lil Masti. No, teraz z nią gadałem pierwszy raz w życiu, fajna, miła, sympatyczna, więc z tamtą drugą nie gadałem nigdy, więc tak jakoś przez ten taki po prostu pryzmat, że wydaje mi się, że wygra i że teraz była miła, to, <laughs> to podwójnie.
No dobra, to życzymy ci w takim wypadku, żeby twoje przewidywania się spełniły i dzięki wielkie za wywiad. <laughs>
Dzięki.